Santa Claus come to town. Santa Claus is coming to town. He sees when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Woo! You better watch out. You better not cry. You better not pout. I'm telling you why. Santa Claus come to town. Santa Claus come to town. Santa Claus is coming to town.
Remuś? Czemu takie dźwięki? Czyżbyś wiedział, że idziemy do okulisty? No, niestety. Wychodzimy do okulisty. Dzieci nie chcą do okulisty, dlatego wydają dźwięki. Marzena już chyba schodzi, a więc idziemy.
Dzisiejszy outfit mało świąteczny, ale świąteczne skarpety muszą być. Jeszcze nie wiecie, co Was czeka. Wizyta u okulisty dla niemowlaczka to żadna przyjemność. Hej, hej, hej! Witajcie w trzecim vlogmasie. Coś Wam pokażę. Zobaczcie. Pada śnieg. Mamy przypruszony stolik i przypruszone dachy. Czy to się rozpada? Zobaczymy. My już jesteśmy po wizycie u okulisty. Mam w nieświątecznym kubku kawkę. Obiecuję, że kupimy świąteczne kubki w trakcie tych vlogmasów. Ale dobra wiadomość jest taka, że dostaliśmy dzisiaj es em esy, że cztery nasze paczki z Chin są w drodze, także niedługo kolejne unboxingi. W ogóle spędziliśmy dwie godziny dzisiaj u tego okulisty. Chodzenie z dziećmi do lekarza jeszcze z dwójką dzieci to jest wyczyn naprawdę, bo baski dopiero usnęły, jest godzina piętnasta, a wizytę mieliśmy dwunasta piętnaście, także walczyliśmy z nimi teraz dość długi czas. Ale chciałam Wam trochę opowiedzieć o tym okuliście, ponieważ pod poprzednim vlogmasem pojawiły się komentarze, że nie wiecie, o co chodzi, że jaka wizyta, no i że to nie jest w standardzie. Więc tak, każdy z nas żyje w swojej bańce informacyjnej i ja do tej pory no nie wiedziałam, że nie wszystkie dzieci idą na kontrolę w czwartym miesiącu życia. Ja pracuję na oddziale neonatologicznym, wypisujemy noworodki do domu i wszystkie noworodki dostają skierowanie do okulisty. Wszystkie. To jest szpital trzeciego stopnia referencyjności. Mamy ponad sto porodów miesięcznie i każdy z urodzonych u nas dzieciaczków dostaje skierowanie. Jeżeli jest wcześniakiem, dostaje wcześniej, a jeżeli jest noworodkiem urodzonym o czasie, to dostaje po czwartym miesiącu życia.
Ja nie rodziłam u siebie w szpitalu, nie rodziłam u siebie w mieście i także takie skierowanie otrzymałam, więc byłam pewna, że jest to standard i każdy na takie badanie ze swoim dzieciaczkiem idzie. Ale no tak jak ze wszystkim, też powinniśmy raz do roku chodzić do ginekologa, raz na pół roku do dentysty, no ale jak sami się nie zapiszemy, sami nie zadbamy o to, no to nikt tego za nas nie przypilnuje. Ja uważam, że warto, bo wcześnie wykryte choroby czy wady można leczyć, można wprowadzić coś, że po prostu rozwój dziecka nie będzie zaburzony. Ale no to już decyzja rodziców, co dalej zrobić z taką wiedzą. Najlepiej myślę, że osoby, które nie były ze swoimi dziećmi u okulisty, to skonsultować to ze swoim pediatrą, no bo to on musi wystawić skierowania, jeżeli chcecie iść na N F Z. Drzemka w bujaczkach trwa. Czekam na dzień, kiedy w końcu zasną jak inne dzieci, nie w bujaczkach. Mam nadzieję, że do osiemnastki się to wydarzy. Możecie zaobserwować, że dzidziuś po lewej stronie jest w żółtej koszulce, a bujaczek i kocyk wskazywałby, że jest to Rupert. A więc często pytacie, czy mylimy nasze dzieci. Więc dzisiaj, jak je ubierałam, to ubrałam je odwrotnie. Rupuś jest w żółtej koszulce, miał żółty dresik, a Remuś ma jaśniejszą koszulkę, ma zielone spodenki i miał zielony dresik. I dopiero jak wzięłam dziecko w poczekalni u okulisty, to patrzę, że trzymam dziecko ubrane na zielono, które jest Remkiem. Także zamiany się zdarzają. To nie jest pierwsza zamiana. Na spacerze tam już nam się kiedyś zdarzyło, że mieli odwrotnie założone czapki, a kombinezony mają takie same. Więc kiedy karmiłam na ławce dziecko, myślałam, że był to Remek, a niestety był to Rupert. I w nocy też, już teraz nie pamiętam, czy wszystko było pozamieniane, chyba piżamki były tylko ok, a były w złych śpiworkach. No i po ciemku, jak widzę granatowy śpiworek, no to odkładam dziecko w granatowym śpiworku do łóżeczka Remka. A rano się okazało, że w granatowym śpiworku w łóżeczku Remka śpi Rupert. <laughs> Ogólnie jest tak, że my odróżniamy nasze dzieci, ale mają dopasowane swoje ubranka, więc jak widzę dziecko ubrane na zieloną, to się nie zastanawiam, co to jest za dziecko, tylko od razu biorę go za Ruperta. No i dopiero potem, jak się przyjrzę, to czasem się okazuje, że to dziecko Rupertem nie jest. Przed chwileczką rozmawiałam z moją koleżanką, która rodziła dwójkę dzieci w tym samym szpitalu co ja bliźniaki i ona też nie była ze swoimi dziećmi u okulisty. Powiem tak, zalecenia są takie, żeby odwiedzić okulistę po trzecim miesiącu życia i nasze noworodki wszystkie dostają skierowanie, więc ja żyłam w swojej bańce informacyjnej, że to są ogólnopolskie zalecenia. Jestem tak samo zaskoczona jak wy, tylko po drugiej stronie, że naprawdę tylko nasz szpital wysyła wszystkie noworodki na badanie dna oka? Dziwne. Vlogmas numer trzy, czas na kalendarze adwentowe z trójeczką. Dzisiaj chyba moja kolej.
Proszę, przekażę Ci widzów do ręki.
Cześć widzowie.
Teraz Marcel was trzyma.
Nie spieprzyć tego, nie spieprzyć.
Woreczek z trójeczką.
Oj, spieprzyłem. <laughs>
Woreczek z trójeczką jest z ludzikiem pierniczkowym. Zobaczmy, co będziemy dzisiaj robić. W dzisiejszym kalendarzu jest bombeczka. Co może oznaczać bombeczka?
Nie wiemy. Powiedz nam, Marzeno.
Myślę, że bombeczka będzie oznaczać, że dzisiaj ubieramy choinkę. Uf, dobrze, że nie wczoraj. Dobrze, że na dzisiaj mamy zaplanowane ubieranie choinki. Chodź, Marcel, zobaczymy inne kalendarze adwentowe.
O, już nie mogę się doczekać. Chodźmy więc.
Bobaski już są w swoich prawidłowych kolorach. Dzisiaj Rupuś otwiera z tatą.
Chodź. Chwyć, chwyć. No, dobrze. Nie dobrze. O. Dobrze robota.
Pięknie, synu. Szukamy trójeczki.
Jest. U. I co to będzie? Maskara.
<laughs> Chyba, chyba, chyba nie.
Ewentualnie pomadka.
<laughs> To jest dla mężczyzn.
<laughs> Pusty dyfuzor na, na perfum chyba. Tak. Żebym sobie nalał tam czegoś.
Smutno troszkę.
To, to mogli coś dać jednak, no ale... Jak sobie kupię perfumy jakieś, bo mi się skończyły, to, to... To będę miał.
Jak ci się podoba dzisiejszy?
Powiem tak, wszystkie te prezenty w moim kalendarzu są wyjątkowe. <laughs> W życiu bym tego samemu nie kupił.
O!
O to chodzi w prezentach.
Dobrze, teraz moja kolej. Nasz ostatni kalendarz. E, dzisiaj mi się szybciej trochę udało. Jest trójeczka.
Co to będzie? Te emocje. Napięcie.
Już wiem wczorajszym sposobem. Um, na pewno to jest napisane sleep.
Chloroform. <laughs>
Nie wiem, co to jest. Jest napisane tylko sleep.
Tej. Głęboki sen, poduszka, mgiełka. Yy, to jest chloroform jak coś. Fajnie, dostałeś chloroform.
Może nar- nareszcie się wyśpię.
Sorry dzieci, mam głęboki sen.
Bardzo ciekawe.
Przydatna rzecz, przydatna. Może dzieciom też będziemy psikać.
Przydatne. O!
Ciocia Martynka przyjechała odwiedzić Remcia.
<laughs> I jest uśmiech.
Jaki szczęśliwy! Rupert nie wytrzymał do tej wizyty.
Tylko nie płacz teraz.
Mm. Ciocia też powiedziała, że to jest do psikania poduszki.
Tak, y, tak, już mamy ustalone, że to jest do psikania poduszki.
Na zdrowy sen.
Tak, żeby się lepiej spało. Także już wszystko wiemy. <laughs>
Co?
Kotki? Gdzie tatuś wyszedł o tej porze? Gdzie poszedł? Jak myślicie? Coś przyniesie?
Ho, ho, ho! Trochę się wdrapnę klatkę.
Niech sąsiedzi czują magię świąt.
Ho, ho, ho.
Jaki piękny pień i choinka. P- prosto z lasu.
Prawda? Si.
Odkąd obejrzeliśmy Dom z papieru, czasem hiszpański wkrada się tutaj w naszej wielojęzycznej rodzinie.
Si. Eee, ktoś mógłby się zapytać, czemu choinka jest taka? Czemu nie jest prawdziwa? Czemu?
Tutaj jest powód.
Głównie właśnie ten kot. Drugi jest Czekotako.
Tak. Drugi zakryłeś sobą. Tam siedzi drugi na stołku. O, a tam jest drugi powód.
Ale to jest choinka antykocia. Nie dosięgają do bombek i nie wspinają się po tym.
Bombek. Tak.
Jak się rozstawi, to jest ładniejsze niż teraz. Jest całkiem ładny. <laughs> Polecam.
Mamy taki problem, ponieważ choinka zawsze stała o tu, w tym miejscu, ale kupiliśmy w tym roku krasnala, który tam wisi.
To nie jest problem.
I nie może tam stać choinka, poza tym przeszkadzało to w schodzeniu ze schodów.
Nie, nie przeszkadzało.
Tutaj był taki problem, że trzeba było dobrze wykręcić, poza tym tu są kocie miski, nie można.
Może nie przestawić.
I jest taki nowy pomysł, żeby choinka była tam.
Nie podoba mi się.
I zaraz y, zobaczymy, jak ten nowy pomysł spodoba się wszystkim domownikom.
Nikim, nikim, nikomu.
A więc tak, choinka będzie stała tam, gdzie zawsze. Trzeba znaleźć nowe miejsce dla tego pana. Marcel poszedł po gwóźdź, a gwóźdź jest u babiczków. Tam jest taka duża szafa w ich pokoju i Marcel ma tam swoją szafę ze wszystkim. Musimy jeszcze gdzieś biednym kotom przestawić miski z jedzeniem. Uderzyłeś w ścianę?
Nie.
No dobrze. Jak się krasnal prezentuje w nowym miejscu?
Ta farba w ogóle, jak będziecie kupować jakieś farby, Dulux jest okropny.
Tak.
Nienawidzę go. Malowaliśmy, w miarę niedawno tylko się dotknie coś, wilgotną trochę ręką i zostaje mi ślad.
Pan krasnal ma nowe miejsce, także choinka będzie miała stare miejsce. Marcyś, powiedz proszę, jakie wymyśliłeś nowe miejsce dla choinki? Co zrobiłeś?
Nie rozmawiam z tobą.
Przesunąłeś ją kilka milimetrów dalej, prawda? Przy tamtym oknie, więc pan krasnal mógł wisieć na tej ścianie, tak?
Bo okazało się, że jak choinka stoi tu, gdzie już nie ma kocich misek, biedny kot szuka jedzenia, to nie da się chodzić, tak?
Tak czy siak się nie da widzieć.
Powiedz.
Patrz. No, nie da się.
Żyjemy tutaj od trzech lat, tak.
Ale musi iść.
Trzeba schudnąć.
A tam? Zamiast fotela?
Możemy to spróbować. Ale nadal pan Krasnal, który teraz jest tam, wcale nie potrzebował nowego miejsca. Jest miejsce dla choinki. Kot podejmuje decyzję, czy to jest dobre miejsce. Mój kalendarz niestety musiał zmienić, a właściwie zamienić się miejscami z kalendarzem Marcela. Ale choince chyba będzie tu dobrze. Co nie zmienia faktu, że pan Krasnal wcale nie musiał zmieniać miejsca. Że mógł być tam, gdzie było mu dobrze. Choinka prawie gotowa. Czas na najważniejsze elementy. Marcel, przynieś nasz kartonik.
Nie mieliśmy łańcuchów?
Mamy jedną wstążkę, zaraz założymy.
Wstążki takie mieliśmy, złote i jakąś tam.
Mamy... I jest. O, tutaj są wszystkie nasze rodzinne bombki.
No. Dobra.
Mam nasze najpierw drewniane bombeczki. Kolejność przypadkowa, bo widzę, że pierwszy, najważniejszy w naszym domu jest kot.
Dzisiejsze zadanie z kalendarza adwentowego wykonane. Bombki, nasze piękne nowe bombeczki rodzinne zawieszone. Także widzimy się jutro, punkt siódma przy śniadanku. Zostały dwadzieścia jeden dni do świąt. Wesołych świąt, kochani!
Uhu.
Co jutro przyniesie nam dzień?
Nikt nie wie.
Nikt.